W kwietniu tysiąc osiemset dziewiątego roku trzydziestodwutysięczny korpus wojsk austriackich dowodzony przez arcyksięcia Ferdynanda d'Este uderza na Księstwo Warszawskie. Jego celem był szybki podbój słabo bronionego Księstwa Warszawskiego, dzięki czemu Austriacy spodziewali się wciągnąć do wojny Prusy. Naczelny wódz książę Józef Poniatowski postanowił stawić opór Austriakom na przedpolach Warszawy. dziewiętnastego kwietnia pod Raszynem rozegrała się bitwa. Po nierozstrzygniętej bitwie pod Raszynem Austriacy zajęli Warszawę. Poniatowski oddał stolicę i przegrupował swoje siły na prawą stronę Wisły, na ufortyfikowaną Pragę. Zmusiło to Austriaków do objęcia Warszawy garnizonem, który zamroził część sił i paradoksalnie odebrał tak charakterystyczne dla ich strategii inicjatywę. Austriacy próbowali przedostać się na prawy brzeg Wisły, lecz garnizon praski pokonał jednostki austriackie. Po zajęciu Warszawy część korpusu arcyksięcia d'Este wyruszyła na północ, docierając kolejno do Płocka i Torunia. Celem tych działań było rozciągnięcie terenu zajętego aż pod granicę Prus. Toruń otwiera oblężenie.
Austriacy próbują podejść pod Poznań. Henryk Dąbrowski mobilizuje armię w Wielkopolsce. Pod Słupcą powstrzymuje Austriaków. Zdezorientowana austriacka armia Ferdynanda rozpoczyna odwrót w kierunku Warszawy. Poniatowski ze swoją armią ruszył na południe do Galicji zaboru austriackiego, trzymając się przy tym blisko Wisły, tak aby kontrolować sytuację. Rezultatem działań wojennych na południu kraju było zajęcie Lublina, Sandomierza, Zamościa, Lwowa i Krakowa. W nocy z osiemnastego na dziewiętnastego maja brygada Sokolnickiego po zaciętych walkach zmusiła załogę austriacką w Sandomierzu do kapitulacji, zdobywając twierdzę i punkty przeprawy na Wiśle. dwudziestego maja tysiąc osiemset dziewiątego roku skapitulowała silna twierdza Zamość z bogatymi zapasami wojennymi. Armia polska stanęła u szczytu powodzenia i wydawało się, że wojna zakończy się za kilka tygodni opanowaniem całości ziem polskich zagarniętych przez Austriaków. Tymczasem główne siły austriackie, zaniepokojone sukcesami Poniatowskiego, drugiego czerwca tysiąc osiemset dziewiątego roku opuściły Warszawę i ruszyły w pościg do Galicji. Wojska polskie Dąbrowskiego i Zajączka zajęły miasto. Poniatowski, obawiając się przybycia głównych sił Ferdynanda, postanowił znaczne siły polskie pozostawić w widłach Wisły i Sanu, będąc pewny wsparcia oddziałów rosyjskich, które dotarły w okolice Ulanowa. Wspólnymi siłami planował zatrzymać przeciwnika i uderzeniem zmusić go do odwrotu na Kraków. Takie porozumienie pod naciskiem Napoleona i ambasadora Francji w Petersburgu gwarantował car, wydając rozkaz korpusowi wojsk rosyjskich dowodzących przez Galicyna, stacjonującego wówczas w Lublinie. Dyplomacja austriacka potajemnie uzyskała gwarancję od cara Rosji, że armia carska nie będzie brała udziału w walkach po stronie Polski. Poniatowski przeprawił część wojsk na prawy brzeg Sanu, na wybudowanym moście we wsi Czekaj. dwunastego czerwca tysiąc osiemset dziewiątego roku Austriacy podchodzą pod Gorzyce. Podmokły teren, liczne groble i kanały nawadniające sprzyjały mniej licznym Polakom, których główne siły skupiły się we wsi Pączek. Austriacy atakują rejon tej wsi.
Ta pozycja nie została zdobyta przez Austriaków mimo ataków trwających do godziny siedemnastej. O godzinie szesnastej książę Józef Poniatowski odparł atak austriackiej kawalerii i artylerii na lewym skrzydle. Austriacy zaniechali dalszych ataków, ograniczając się do ostrzału artyleryjskiego, który trwał do godziny dwudziestej drugiej. Polacy, którzy liczyli na pomoc wojsk rosyjskich, zrozumieli w końcu, że korpus rosyjski, mimo formalnego sojuszu i zobowiązania do takiej pomocy, nie zamierza się angażować przeciwko Austriakom. Wobec przewagi liczebnej wroga Poniatowski przeprawił się w nocy z trzynastego na czternastego czerwca przez rzekę, a dwudziestego pierwszego czerwca ruszył w stronę Puław. osiemnastego czerwca Austriacy odbili Sandomierz. Po klęsce wojsk austriackich w bitwie z Francuzami pod Wagram piątego lipca tysiąc osiemset dziewiątego roku i wystąpieniu przeciwko nim Rosji sprzymierzonej z Francją wojska austriackie opuściły terytorium Księstwa Warszawskiego. piętnastego lipca Poniatowski zajmuje Kraków, uprzedzając Rosjan. Wojna dobiegła końca. Księstwo Warszawskie poszerzyło swoje granice terytorialne. To ostatnia zwycięska wojna Polaków w dziewiętnastym wieku. Na kolejne zwycięstwo Polski trzeba będzie czekać ponad sto lat.